Spróbuj z wrażliwością Hemingwaya opisać świat, z którego grypa zmiotła dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzkiej populacji, w którym żyje mężczyzna ze złamanym sercem. Dodaj do tego wędkę, kilka karabinów, mały samolot. Nie zapomnij o psie. A teraz wyobraź sobie, że ów człowiek ma w sobie więcej nadziei niż powinien w tak zniszczonym i brutalnym świecie. Człowiek, który stracił niemal wszystko, prócz siły ducha. Bo czasem siła ducha jest wszystkim, czego potrzebujemy. Peter Heller, Gwiazdozbiór Psa. Już w księgarniach.